Dla Was szkolnej uroczystości, a na sam początek rzecz nie byle jaka, przesyłamy Wam wszystkim słodkiego buziaka.
Może kiedyś moja mama kupi mi hipopotama, w którym mógłbym nieustannie brykać w wannie lub w fontannie. Może tata mnie zabierze w długą podróż na rowerze, prosto nad ocean wielki, żeby zbierać tam muszelki. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Może pójdzie ze mną tata gdzieś na drugi koniec świata, by hodować żółte smoki i ze śmiechu zrywać boki. Może z mamą wymyślimy jakieś co dzień urodziny, zbijać bąki przez rok cały i niebieskie jeść migdały. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę. Mamo, tato, przecież wiecie, że sny mamy kolorowe i wierzymy, że umiecie spełnić choćby ich połowę.
Najdroższa mamo, zawsze cierpliwa, oddana, troskliwa, zawsze śpiesząca z pomocą, żyj w zdrowiu i w szczęściu 100 lat.
Są w kalendarzu niezwykłe daty, które świętują ludzkość od lat. Chociaż Dzień Matki to dzień jedyny, to najwspanialszy ze wszystkich dat.
Za to, że zawsze jesteś przy moim boku, za to, że pokazujesz mi drogę w mroku, za to, że dni moje tęczą malujesz, dziś, mamo, z głębi serca ci dziękuję. Mamo, niech ten radosny, wspaniały dzień na zawsze troski odsunie w cień i niech się śmieje do ciebie świat blaskiem szczęśliwych i długich lat.
Mamo, mamo, cóż ci dam? Jedno serce tylko mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj 100 lat.
Tak bardzo Cię kocham, tato. Dziękuję Ci za Twój uśmiech, który ogrzewa mnie w różnych chwilach życia, a najbardziej dziękuję Ci za to, że jesteś.
Rachunciachu, kartka z bloku, wyczaruję coś miłego. Piękny ogród, ciszę, spokój dla tatusia kochanego. Wyczaruję błękit nieba, cztery koty na kolanach. Przecież wiem, że tyle trzeba, by szczęśliwa była mama. Hokus pokus ram tam tam, czarodziejskie kredki mam. Hokus pokus bum cyk cyk, wyczaruję wszystko w mig.
Szczęścia, pomyślności, samych w życiu chwil radości, żadnych smutków, trudów, łez, niech się spełni to, co chcesz. W dniu dzisiejszym, drogi tatku, zdrowia, szczęścia i dostatku, w życiu samych przyjemności, w duszy niechaj spokój gości.
Życzę Tobie, mamo, szczerze, zdrowia, szczęścia i radości. Życzę, by z Twojego serca zawsze płynął dar miłości.
Wiemy, jak ciężko pracujesz tak, wszyscy Cię kochamy dziad, a za Twe szlachetne serce, w którym rodzina ma pierwsze miejsce. Ten dzień świąteczny przyjmij podziękę za wiarę w mądrość, ojcowską rękę. Wysłuchaj życzeń, co z serca płyną, niech smutki wszelkie Ciebie ominą.
100 lat mamę i tatę.
Dla mamusi i dla taty mam laurkę oraz kwiaty, słów najczulszych, sporych rączek, najpiękniejszą w świecie tęczę. Mam też słodkich 100 buziaków, za oknami świergot ptaków, słońca blask na czystym niebie, a do tego jeszcze siebie, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem, co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem, co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem. Mam dla taty i dla mamy uśmiech piękny jak z reklamy, dobrych żartów cztery kosze i na trawie ranną rosę. Mgły poranne nad górami, nocne niebo jak aksamit i wiosenne ciepłe deszcze, a do tego siebie jeszcze, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem, co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem, bo choć jeszcze mam niewiele lat, wiem, co dobre i co piękne, chcę rodzicom podarować świat i sam także być prezentem.
3, 4.
Dzieci, mamusie.